Od ponad dwudziestu lat Eko Cykl, Organizacja Odzysku Opakowań S A przejmuje obowiązek recyklingu odpadów opakowaniowych, angażując się w partnerstwa z ekspertami z branży. Każdy, kto wytwarza lub zbiera odpady opakowaniowe, będące w kręgu naszych zainteresowań, może wejść z nami we współpracę i otrzymać dofinansowanie. Zapłacimy za każdą tonę potwierdzoną dokumentami poświadczającymi recykling, takimi jak D P R i E D P R. Jak zacząć z nami współpracę? To proste. Wystarczy, że oszacujesz masę odpadów opakowaniowych przekazywanych do recyklingu. Podpiszesz z nami umowę. W każdym kwartale będziesz wnioskować do recyklera o wystawienie dokumentów D P R i E D P R, a nam wystawisz fakturę za usługę. Masz pytania? Jesteśmy do dyspozycji. Dołącz do nas i przyczyń się do lepszego jutra.